Klient u Ciebie coś zamówił, Ty siedzisz nad tym dwa tygodnie, super, dopieszczasz detale, wreszcie pokazujesz to klientowi, a on miażdży Cię krytyką. O, ej, odpisali. O kurde, pięćdziesiąt poprawek. Ja też przerabiałem to naprawdę wiele razy i szczerze mówiąc na początku to trochę się obrażałem na tych klientów, ale później zdałem sobie sprawę z tego, że tak naprawdę, szczerze mówiąc, no to jest moja wina, że tym klientom się nie spodobała moja praca, no bo moje pomysły były okej, ale sposób prezentacji tych pomysłów no zupełnie nie pozwalał klientowi tego zauważyć. Jest taka prosta zasada, która mówi, że nie wystarczy, że dobrze wykonasz swoją robotę, musisz jeszcze tą robotę dobrze przedstawić, musisz umieć ją sprzedać. I właśnie o tym, jak sprzedać efekty swojej pracy, jest dzisiejszy odcinek. Pierwsza, najważniejsza sprawa jest taka, że musisz klientowi uzasadnić, dokładnie wytłumaczyć, dlaczego zrobiłeś coś tak, a nie inaczej. I brak tego uzasadnienia to jest zdecydowanie najpopularniejszy błąd, bo z reguły to wygląda tak, czy bardzo często wygląda tak, że pracujemy, siedzimy nad czymś dwa tygodnie, a później wysyłamy to do klienta z jakimś jednym dosłownie zdaniem komentarza. Witam, projekt w załączniku, pozdrawiam. No bo taki klient no po prostu nie siedzi w naszej głowie, on nie wie, dlaczego zrobiliśmy coś tak, a nie inaczej i w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków no to nie wystarczy mu oglądanie tych efektów naszej pracy, on musi dostać jakiś szerszy komentarz, jakieś uzasadnienie, jakiś opis, który pozwoli mu to lepiej zrozumieć. I na co zwrócić uwagę, kiedy taki opis tworzymy? Ja zawsze zaczynam od zrobienia listy pytań, które mogą pojawić się w głowie klienta, kiedy zobaczy efekty tej pracy. Czyli no staram się wejść trochę w jego buty, zastanowić się, co będzie się działo w jego głowie, kiedy zobaczy efekty mojej pracy. Czyli jakie rzeczy będą dla niego niejasne, co może go zaskoczyć, co może mu się nie spodobać. Zastanawiam się, co ten klient lubi, czego nie lubi, co może wydać się dla niego nie, ryzykowne, niezrozumiałe, co mu będzie najtrudniej zaakceptować i tak dalej. I dopiero na podstawie tych pytań, tych wątpliwości, czy tych powiedzmy jakichś krytycznych, zapalnych punktów staram się przygotować dalszy opis. I kiedy już mam te ewentualne problemy, te ewentualne pytania, to robię sobie taką listę argumentów, jakichś zalet tego mojego rozwiązania, które po pierwsze mają w razie czego odpowiadać na te pytania i problemy, albo też, które mają sprawić, że te pytania i problemy w ogóle się nie pojawią, no bo te moje argumenty po prostu będą tak dobre, że no klient nie będzie miał tych wątpliwości, które mógłby mieć. Czyli zastanów się, co jest fajnego w tym twoim rozwiązaniu, dlaczego to rozwiązanie jest lepsze od innych, dlaczego bardzo dobrze pasuje do sytuacji klienta. Zrób sobie taką listę wszystkich za jakichś silnych stron tego twojego rozwiązania, które mają przekonać klienta do tego, że to jest faktycznie coś dla niego. Jeśli chodzi o te argumenty, to naprawdę nie warto się ograniczać. To, to znaczy nie oczekuj, że klient sam się domyśli czy zauważy czegoś w tym twoim projekcie. To, co wydaje się dla ciebie oczywiste, że to jest jakaś super zaleta czy jakaś super funkcja tego twojego rozwiązania, to dla klienta może być zupełnie niezrozumiałe, on tego może nie zauważyć. Ty musisz mu powiedzieć, dlaczego to jest super rozwiązanie, więc po prostu nie bój się wypisać wszystkich jakichś zalet, które przychodzą ci po prostu do głowy.
To działa na Twoją korzyść. A jeśli boisz się, że klient zareaguje na to jako taką listę chwalenia się i wyda mu się to zbyt piękne, żeby było prawdziwe, no to możesz też trochę zaryzykować i przygotować jakieś wady, minusy tego swojego rozwiązania, ale dobrze je uzasadnić. Czyli powiedzieć na przykład, że wiesz, że to rozwiązanie, czy ten twój pomysł zajmie więcej czasu niż klient zakładał, ale i tak warto to zrobić, bo tam X, Y i Z, tak? Czyli pokazujesz z jednej strony wady i minusy swojego pomysłu, ale z drugiej no uzasadniasz też klientowi, dlaczego mimo tego warto to zrobić. I to wtedy wygląda na taki dobrze przemyślany projekt, że nawet mimo tych wad, mimo tych minusów, no to ty i tak to rekomendujesz, jesteś tego mm, pewien i uważasz, że to jest najlepsze rozwiązanie. To też bardzo dobrze działa. Kolejny element, który zawsze musi się pojawić, to jest jakieś nawiązanie do wymagań klienta. Bo kiedy ktoś tam coś zleca, zawsze ma jakieś oczekiwania, jakąś listę wymagań, które musimy spełnić. I my później, prezentując efekty tej pracy, powinniśmy do tego nawiązać, czyli powiedzieć, że to jest rozwiązanie, które zdecydowanie odwołuje się do tych problemów, które zostały nam postawione. Czyli zamiast po prostu na przykład wysłać klientowi zdjęcie i powiedzieć, to są Państwa zdjęcia, które zrobiliśmy, to warto napisać, to są zdjęcia, one mają taki nowoczesny, dynamiczny charakter, który Państwo chcieli osiągnąć. Ten styl nawiązuje do Państwa wymagań, tak? I to z jednej strony się wydaje oczywiste, ale z drugiej no, pokazuje kolejny raz, że te rozwiązania, pomysły są szyte na miarę, dopasowane do oczekiwań tych klienta, a nie po prostu wzięte gdzieś tam z kosmosu, więc o tym też nie zapominajcie. A jeszcze lepiej zadziała, kiedy do tego opisu dorzucimy trochę emocji, będziemy się starali w jakiś sposób pobudzić wyobraźnię naszego klienta, czyli osadzimy to chociaż w jakimś takim małym kontekście, który będzie no, jakimś takim zalążkiem, jakąś małą historią, tak? Czyli zamiast powiedzieć, że tutaj jest projekt państwa szyldu, no to warto powiedzieć, że to jest taki fajny szyld, on też dobrze będzie wyglądał na zdjęciach, więc jak turyści będą przechodzić tutaj tą ulicą, no to nawet będą chcieli sobie zrobić zdjęcie na tle tego szyldu, no bo on fajnie wygląda, będzie dobrze wyglądał na Instagramie tego turysty, tak? Czyli pokazujemy jakąś taką małą scenkę, jakąś małą historię. Albo kiedy mówimy o jakiejś funkcji, jakiejś aplikacji, no to warto pokazać jakąś taką scenkę historii, gdzie ta funkcja będzie się sprawdzała, czyli możemy powiedzieć, że to przyda się kierowcy, który gdzieś tam w nocy zabłądzi na autostradzie i nie będzie miał dostępu do Wi-Fi, no to dzięki tej funkcji będzie mógł szybko skontaktować się, czy coś tam sprawdzić na przykład, tak? Czyli od razu ten nasz klient widzi tego turystę, który ogląda ten szyld, widzi tego kierowcę i widzi w zastosowaniu te nasze rozwiązania i to też bardzo pomaga w zaakceptowaniu tych naszych pomysłów, no bo on po prostu jest w stanie sobie lepiej je wyobrazić. Wyobraźnię klienta warto też oczywiście pobudzać na inne sposoby, czyli zaangażować też trochę jego inne zmysły, czyli wydrukować coś, przygotować jakiś mock-up, jakiś prototyp, zrobić wszystko, co się da, żeby ten klient mógł sobie wyobrazić, jak te nasze pomysły będą wyglądały w zastosowaniu, kiedy już je wdrożymy.
Żeby lepiej opowiedzieć o naszym pomyśle, postanowiliśmy ułożyć piosenkę. A jeśli zrobienie jakiegoś prototypu albo jakiejś próbki nie jest możliwe, postaraj się znaleźć przykłady, które już istnieją. Czyli weź na przykład jakiś produkt, który istnieje gdzieś na rynku i powiedz, że twoje rozwiązanie będzie do niego podobne w tym i w tym obszarze, ale zmieni się to, to i to. E, Państwa produkt będzie wyglądał mniej więcej tak jak ta rozwijana miarka, e, tylko że nie będzie się rozwijał e, i nie będzie miarką. Albo wykorzystaj jakąś swoją istniejącą usługę albo realizację, którą robiłeś wcześniej. Czyli powiedz, że dla klienta X Y Z robiliśmy kiedyś podobną usługę, dla niego zrobiliśmy to tak i tak i tak, u Was będzie ten i ten element podobny, zmieni się to i to. Czyli wykorzystaj jakieś takie możliwe argumenty, przykłady, które pozwolą klientowi wyobrazić sobie, poczuć trochę to, co dostaje, poczuć, jak będzie wyglądało to Twoje rozwiązanie później docelowo we wdrożeniu. Nie zapomnij też pokazać kontekstu, czyli pokaż swój proces, pokaż, jak doszedłeś do tego rozwiązania. I tu nie chodzi, wiecie, o zdradzanie jakichś super technicznych szczegółów czy sekretów swojej pracy, ale bardzo ważne jest, żeby też klient rozumiał, jak ty doszedłeś do tego rozwiązania. Więc pokaż jakieś ogólne etapy, jak wyglądała twoja praca, co sprawiło, że akurat to rozwiązanie zaakceptowałeś, może pokaż po drodze, jakie rozwiązanie odrzuciłeś, żeby klient też miał poczucie, że wie mniej więcej, skąd się wziął ten twój pomysł, że on nie jest po prostu z kosmosu. I taki opis najlepiej zakończyć prośbą o feedback, ale nie taki generalny, ogólny feedback na zasadzie co o tym myślicie, tylko poprosić o komentarz w określone miejsca, które wskażemy klientowi. Czyli pokazać jakieś problemy, miejsca, sytuacje, konteksty w ramach tego naszego pomysłu, gdzie potrzebujemy opinii klienta i wybrać takie miejsca, gdzie ten klient może najmniej zepsuć i gdzie jest, że tak powiem, największe przyzwolenie z naszej strony, żeby gdzieś tam jakieś poprawki się pojawiły. I to bardzo dobrze działa, bo kierujemy uwagę tego odbiorcy właśnie na te takie kluczowe elementy. I dzięki temu, że my sami wybierzemy, co ten klient powinien komentować, no to on bardziej się na tym koncentruje, jest mniejsza szansa, że nam ten pomysł wyrzuci, wywróci do góry nogami i zauważyłem, że to bardzo dobrze działa, warto tego spróbować.
Cebula.
Ważny jest opis, ważna jest treść, ale opakowanie czy forma podania też oczywiście ma znaczenie. I możemy tutaj skorzystać na przykład z Keynote'a, z PowerPointa, żeby zrobić taką prezentację, pokazać ją klientowi, ale moim zdaniem warto spróbować zrobić to w Google Docs, bo Google Docs daje taką możliwość udostępnienia linka do tej prezentacji i klient może komentować poszczególne slajdy tej naszej prezentacji. Jest taka fajna strona, która się nazywa slides go kropka com, która oferuje darmowe szablony prezentacji, na przykład właśnie do Google Docs. I możemy sobie tam wziąć jakiś ładny szablon tej prezentacji, wrzucić tam nasze opisy, nasze pomysły i wysłać to klientowi i on może komentować poszczególne elementy, może komentować poszczególny slajd i dzięki temu wywiązuje się taka fajna dyskusja, więc sprawdźcie, wykorzystajcie te szablony i zobaczcie, jak zadziała właśnie taka forma wysłania klientowi linka do prezentacji, gdzie wspólnie będziecie dyskutować nad problemami czy nad Twoimi pomysłami. A ode mnie dziś to tyle. Pamiętajcie, że odesłanie klienta do załącznika to powinno być ostatnie zdanie jakiegoś dłuższego opisu, a nie jedyna treść całego maila, więc mam nadzieję, że od teraz te wasze opisy będą znacznie lepsze. Powodzenia, trzymajcie się.